Jeżeli otwór jest za mały, wykorzystaj sposób, który zobaczysz za chwilę. Witam, dziś pokażę, jak prawidłowo wyciągać Pringlesy. W pierwszym kroku otwieramy puszkę. Następnie bierzemy kartkę papieru, zginamy ją w pół. W następnym kroku musimy włożyć kartkę do tuby. Przewracamy tubę i wyciągamy chipsy. Pozdrawiam serdecznie, życzę smacznego.
Jeżeli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrypcję.